Gdy sprawa zaginięcia Iwony Wieczorek wciąż budziła ogromne emocje w całej Polsce, coraz więcej osób zaczynało interesować się szczegółami i alternatywnymi teoriami dotyczącymi jej zniknięcia. Śledczy, dziennikarze oraz amatorzy próbujący na własną rękę wyjaśnić tajemnicę, analizowali każdy trop, każdą rozmowę telefoniczną, każdy cień widoczny na nagraniach z kamer monitoringu. Rozdziały książki opisujące dalsze etapy śledztwa odsłaniają przed czytelnikami nie tylko policyjne zaniedbania, ale także liczne hipotezy, które często bardziej przypominają kryminał niż realne śledztwo. Pojawia się wątek tajemniczego mężczyzny z ręcznikiem, który według wielu świadków mógł być powiązany z zaginięciem Iwony. Był widziany na deptaku, szedł kilka metrów za nią, a później zniknął bez śladu. Wielu zastanawiało się, czy to on mógł być odpowiedzialny za jej zniknięcie, czy też był jedynie przypadkowym spacerowiczem. Policja nie potrafiła jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, a kolejne lata mijały bez przełomu. W książce mocno zaakcentowany jest także wątek policyjnego radiowozu, który jechał trasą podobną do tej, którą poruszała się Iwona. Istniała hipoteza, że mogła wsiąść do radiowozu, myśląc, że zostanie odwieziona do domu, co niestety mogło zakończyć się tragicznie. Ten motyw wydaje się być wyjątkowo kontrowersyjny, bo sugeruje udział funkcjonariuszy w ewentualnym przestępstwie. Jednakże autor podkreśla, że każda, nawet najbardziej nieprawdopodobna wersja powinna zostać dokładnie sprawdzona. W dalszych rozdziałach książki pojawiają się również informacje o podejrzeniach wobec tzw. gangu śmieciarzy, który mógł być zaangażowany w handel ludźmi lub przestępstwa seksualne. Hipoteza mówiła o tym, że Iwona mogła zostać zwabiona lub siłą uprowadzona, a potem przekazana ludziom zajmującym się stręczycielstwem. W tle pojawia się także postać Krystka, mężczyzny wielokrotnie oskarżanego o uwodzenie i wykorzystywanie młodych dziewczyn. Jego nazwisko przewijało się w mediach wielokrotnie, a autor książki sugeruje, że mógł mieć związek z handlem kobietami, co teoretycznie mogło dotyczyć także Iwony. Kolejne hipotezy wskazują na to, że mogła zostać przewieziona za granicę, do Niemiec lub Francji, gdzie została zmuszona do pracy jako hostessa lub prostytutka. Świadkowie donosili, że widzieli ją w towarzystwie obcych mężczyzn, że była słaba, przestraszona i nie miała kontaktu z otoczeniem. Te relacje jednak nigdy nie zostały ostatecznie potwierdzone, a wielu uważało je za plotki lub efekt medialnej gorączki. Równolegle trwały analizy kolejnych nagrań z kamer monitoringu. Badano sekunda po sekundzie każdy fragment, próbując dostrzec coś, co mogło zostać przeoczone. Śledczy analizowali też logowania telefonów, sygnały z masztów BTS i porównywali czas przejścia Iwony z realnymi odległościami.
Dochodzono do wniosku, że w pewnym momencie prawdopodobnie zatrzymała się, co wskazywałoby na spotkanie z kimś lub na moment wahania. Być może była to chwila, gdy podjęła decyzję, by skręcić z głównej alejki i zejść w stronę parku lub spotkać się z kimś, kogo znała i komu ufała. W kolejnych rozdziałach autor porusza też wątek psychologiczny. Zastanawia się, co mogło dziać się w głowie Iwony tamtej nocy. Była rozdrażniona, czuła się odrzucona, miała poczucie samotności i być może chciała komuś coś udowodnić. Być może chciała spotkać swojego byłego chłopaka Patryka, z którym łączyła ją burzliwa relacja pełna zazdrości. Ta chęć konfrontacji mogła popchnąć ją do ryzykownych decyzji. Autor wspomina także o licznych fałszywych tropach. Byli tacy, którzy twierdzili, że widzieli Iwonę w różnych miejscach Polski, a nawet Europy. Każda taka informacja była weryfikowana, jednak żadna nie przyniosła przełomu. Rodzina Iwony, zmęczona i zrozpaczona, coraz bardziej izolowała się od świata zewnętrznego. Z czasem pojawiły się także teorie spiskowe mówiące o celowym zacieraniu śladów przez osoby wpływowe lub o układach lokalnych środowisk przestępczych z policją. Im więcej było spekulacji, tym trudniej było odróżnić prawdę od fikcji. Autor książki, Janusz Szostak, nie ukrywa swojego rozczarowania postawą organów ścigania. Jego zdaniem sprawa od początku była prowadzona nieudolnie, a pierwsze dni po zaginięciu, które są kluczowe, zostały zmarnowane. Wspomina również o dziwnym zbiegu okoliczności związanym z późniejszymi próbami wyjaśnienia sprawy, między innymi akcją poszukiwawczą, w której odnaleziono ślady krwi, które jednak później nie doprowadziły do żadnego rozwiązania. Szostak zwraca uwagę na fakt, że Iwona była postrzegana jako osoba twarda i niezależna, ale w rzeczywistości była wrażliwa i bardzo emocjonalna. To mogło sprawić, że była łatwym celem dla kogoś, kto wiedział, jak wykorzystać jej słabość. Opisuje także, że Iwona nie miała szczęścia do ludzi, od znajomych, którzy ją zostawili w Sopocie, po późniejsze osoby, które teoretycznie chciały pomóc, ale ostatecznie wykorzystywały tragedię do własnych celów medialnych. Kolejne fragmenty książki jeszcze głębiej pokazują rozmiar chaosu, w jaki wpadło śledztwo. Autor skupia się na tym, jak policja wielokrotnie ignorowała ważne sygnały od świadków i jak bagatelizowała zebrane dowody. Szczególnie bolesne były relacje rodziny, która od początku czuła, że coś jest nie tak, że ktoś z otoczenia Iwony nie mówi całej prawdy. Jej mama wspominała, że od pierwszych dni miała przeczucie, że córka nie wróci żywa i że ktoś musiał ją skrzywdzić. Te dramatyczne opowieści matki były kontrastowane z chłodnym, urzędowym językiem policyjnych komunikatów, które mówiły o braku podstaw do podejrzeń przestępstwa i o rutynowych czynnościach sprawdzających.
Kiedy kolejne wątki śledztwa zaczynały prowadzić do osób znanych w lokalnym środowisku, temat szybko był uciszany lub ignorowany. Z książki wynika, że wiele osób z bliskiego kręgu Iwony miało powody, aby ukrywać swoje kontakty z nią. Niektórzy obawiali się kompromitacji, inni bali się ujawnienia własnych tajemnic, a jeszcze inni chcieli chronić swoje kariery czy wpływy. Przykład Patryka, byłego chłopaka Iwony, pojawia się wielokrotnie w książce. Był zazdrosny, impulsywny, a ich relacja była pełna nieporozumień i emocji. W nocy zaginięcia Patryk miał być w kontakcie z kolegami, ale jego dokładny plan działania i faktyczne miejsce pobytu budziły wątpliwości. Wielokrotnie zmieniał wersję wydarzeń, co rodziło podejrzenia, że może coś ukrywać. Mimo to policja nigdy nie skonfrontowała go w sposób zdecydowany ani nie zastosowała bardziej intensywnych metod śledczych. W tle przewijał się także wątek tzw. paczki przyjaciół, z którymi Iwona bawiła się tamtej nocy. Ci ludzie bardzo szybko odcięli się od całej historii, unikali mediów, a w rozmowach z dziennikarzami często pojawiały się sprzeczności i luki w relacjach. Autor opisuje, że w środowisku młodych ludzi z Trójmiasta krążyły plotki o tajemniczych imprezach, podczas których dochodziło do nielegalnych praktyk, w tym narkotyków, alkoholu i agresywnych zachowań wobec dziewczyn. Nie brakowało opinii, że Iwona mogła stać się ofiarą takiej nocy, w której granice bezpieczeństwa zostały całkowicie zatarte. Kolejne strony książki odkrywają również brutalną prawdę o tym, jak łatwo manipulować opinią publiczną i jak szybko ludzie zapominają o ofierze, skupiając się raczej na sensacyjnych szczegółach. Janusz Szostak podkreśla, że media często podsycały atmosferę sensacji, zamiast skupić się na rzetelnym przekazie i realnym wsparciu rodziny. Były momenty, kiedy dziennikarze potrafili nachodzić rodzinę pod domem, zadawać intymne pytania i robić zdjęcia w chwilach największego bólu. Autor opisuje także, jak wiele osób chciało się na tej tragedii wybić medialnie, samozwańczy detektywi, celebryci komentujący sprawę w mediach społecznościowych, a nawet osoby podszywające się pod świadków, aby zwrócić na siebie uwagę. Równocześnie pojawiały się wątki, które budowały zupełnie nowe teorie, od uprowadzenia przez przypadkowych przestępców po zamieszanie w sprawę międzynarodowych siatek handlu ludźmi. Każda z tych teorii była opisywana z ogromnymi emocjami, a kolejne tropy prowadziły śledczych na manowce. Autor opisuje sytuację, w której znaleziono fragmenty ubrań i inne przedmioty, które mogły należeć do Iwony. Niestety badania laboratoryjne nie przynosiły potwierdzenia, a opinia publiczna była karmiona kolejnymi domysłami. W tym czasie rodzina Iwony przeżywała prawdziwy dramat. Pomiędzy nadzieją a rozpaczą. Każda informacja o możliwym tropie była dla nich kolejnym ciosem, bo po chwili okazywała się fałszywa. Szostak nie unika też krytyki wymiaru sprawiedliwości. Opisuje, jak kolejne zmiany w ekipie śledczej powodowały, że nowe osoby zaczynały wszystko od początku, marnując czas i energię. Dokumenty były przekazywane z rąk do rąk, często ginęły istotne notatki i nagrania.
Wśród czytelników książki często powtarzało się pytanie, jak to możliwe, że tak głośna sprawa mogła być prowadzona w tak chaotyczny sposób. Autor przytacza wypowiedzi ekspertów kryminalnych, którzy zgodnie twierdzą, że pierwsze 48 godzin jest kluczowe w przypadku zaginięcia. W przypadku Iwony ten czas został zmarnowany niemal całkowicie, co zniszczyło szansę na szybkie odnalezienie dziewczyny lub przynajmniej uzyskanie solidnych śladów. Kolejnym wątkiem były przeszukania terenów zielonych, pobliskich parków, ogródków działkowych i nieczynnych obiektów. Każda taka akcja dawała nadzieję, że może w końcu uda się trafić na jakikolwiek ślad. Jednak w większości przypadków przeszukania kończyły się fiaskiem, a zainteresowanie mediów rosło i opadało falami. Razem z tym rosła też frustracja społeczeństwa, które w pewnym momencie zaczęło obwiniać samą Iwonę za to, co się stało, komentując w sieci jej życie prywatne, zdjęcia, decyzje. Szostak podkreśla, że to właśnie hejt w sieci był dla rodziny kolejnym potwornym ciosem. Przekonanie, że ofiara sama była sobie winna, że nie powinna wracać sama, że powinna słuchać mamy, to tylko niektóre komentarze, które pojawiały się w internecie. Rodzina musiała nie tylko zmagać się z bólem straty i niewiedzy, ale także z okrutnymi opiniami zupełnie obcych ludzi. W miarę upływu lat sprawa Iwony Wieczorek coraz bardziej obrastała w legendy i mroczne teorie, które odsuwały uwagę od faktów i realnych dowodów. Autor książki w późniejszych rozdziałach podkreśla, że brak konkretów, chaotyczne działania organów ścigania i medialna gorączka stworzyły wokół tej tragedii atmosferę sensacji, w której prawda stawała się coraz trudniejsza do odnalezienia. Z biegiem czasu ludzie zaczęli wierzyć w najbardziej nieprawdopodobne scenariusze, od tajemniczych sekt, przez wpływy lokalnych układów, aż po teorie o międzynarodowych gangach handlujących ludźmi. Każdy nowy wątek dawał rodzinie nadzieję, ale też wywoływał kolejne fale rozczarowania. Autor opisuje dramatyczne momenty, gdy matka Iwony dostawała anonimowe telefony od ludzi podających się za osoby, które wiedzą prawdę. Jedni twierdzili, że widzieli Iwonę w Berlinie, inni, że w Paryżu, jeszcze inni, że w którymś z polskich miast w zamkniętym ośrodku. Każdy taki telefon był dla rodziny ciosem, bo niezależnie od tego, jak absurdalna była historia, zawsze pojawiała się iskra nadziei. W tym czasie pojawiły się także osoby, które próbowały zarobić na tragedii, oferując pomoc w zamian za ogromne pieniądze. Autor podkreśla, jak bezlitosny potrafi być świat wokół takich tragedii i jak łatwo ludzie potrafią wykorzystywać cudzy ból. W tle tego wszystkiego przewijał się wciąż temat tak zwany mężczyzny z ręcznikiem, którego postać na nagraniach do dziś budzi największe emocje. Według relacji świadków i analizy monitoringu, ten mężczyzna pojawiał się w pobliżu Iwony kilkukrotnie, ale nigdy nie udało się ustalić jego tożsamości ani motywów. Wielu internautów i detektywów amatorów budowało własne teorie, że to właśnie on mógł być kluczem do rozwiązania zagadki. Jednak lata mijały, a policja wciąż nie miała dowodów, które mogłyby potwierdzić te przypuszczenia.
Kolejnym wątkiem, który powracał jak echo, była kwestia feralnej imprezy w Sopocie i decyzji Iwony o samotnym powrocie do domu. Autor opisuje w książce, że ta decyzja była punktem zwrotnym, który do dziś dzieli opinię publiczną. Jedni obwiniają znajomych Iwony, którzy pozwolili jej odejść samej, inni uważają, że to tylko dowód na niezależność i siłę młodej kobiety. Niezależnie od opinii, jedno jest pewne, to właśnie wtedy rozpoczęła się seria tragicznych zdarzeń, których skutki odczuwane są do dziś. Autor pokazuje również, jak rodzina Iwony przez lata starała się prowadzić własne śledztwo, korzystając z pomocy prywatnych detektywów i dziennikarzy śledczych. Każdy trop, każde możliwe nagranie, każda rozmowa była dla nich na wagę złota. Jednak z czasem zmęczenie, brak efektów i ciągłe rozczarowania zaczęły odbierać im siłę. Publiczne wystąpienia matki Iwony pokazywały ogrom bólu, bezradności i gniewu, który narastał w obliczu bezsilności organów ścigania. W ostatnich rozdziałach książki autor podkreśla, że w tej historii nie ma prostych odpowiedzi, a każdy nowy trop to tak naprawdę kolejne pytania. Czy Iwona padła ofiarą przypadkowego napastnika? Czy została zwabiona przez kogoś, kogo znała? A może za jej zniknięciem stoi większa grupa, która do dziś skutecznie ukrywa prawdę? Na te pytania nikt nie potrafił odpowiedzieć, a czas działał tylko na niekorzyść. Z każdym rokiem malały szanse na odnalezienie dowodów, świadkowie tracili pamięć, a ludzie zaczynali zapominać. Dla rodziny jednak czas się zatrzymał tamtej nocy, kiedy Iwona wyszła z klubu i nigdy nie wróciła. W ostatnich rozdziałach książki autor jeszcze mocniej koncentruje się na psychologicznym i społecznym wymiarze tej tragedii. Zastanawia się, jak jedna noc mogła zmienić życie całej rodziny, przyjaciół i w pewnym sensie wpłynąć na świadomość tysięcy ludzi w Polsce. Historia Iwony stała się symbolem zagrożeń, jakie czyhają na młode osoby, które często przeceniają swoje możliwości i nie doceniają ryzyka. Autor opisuje, że matka Iwony nigdy nie pogodziła się z myślą o stracie córki, a każdy dzień bez odpowiedzi był dla niej kolejnym koszmarem. Jej dramatyczne apele w mediach, organizowanie prywatnych akcji poszukiwawczych i rozmowy z policją pokazują, jak ogromna była jej determinacja i wiara w to, że prawda kiedyś wyjdzie na jaw. Szostak zwraca uwagę, że społeczna pamięć o Iwonie zaczęła z czasem blednąć. Na początku cała Polska żyła tą sprawą, ludzie organizowali marsze, wieszali plakaty, powstawały grupy w internecie śledzące każdy nowy trop. Jednak z biegiem lat zainteresowanie mediów słabło, a temat znikał z pierwszych stron gazet. Autor zauważa, że to zjawisko pokazuje, jak łatwo opinia publiczna przerzuca uwagę na nowe tematy i jak trudne jest utrzymanie zainteresowania, jeśli nie pojawiają się przełomowe informacje. Dla rodziny to był dodatkowy cios, bo mieli poczucie, że ich córka staje się jedynie kolejną zapomnianą historią. W książce podkreślony jest także motyw winy zbiorowej, zarówno znajomych, którzy pozwolili Iwonie wracać samej, jak i społeczeństwa, które tak łatwo feruje wyroki i ocenia ofiary.
Autor zauważa, że wielu komentujących skupiało się na wyglądzie Iwony, jej zdjęciach i sposobie bycia, zamiast zadać pytanie o bezpieczeństwo publiczne i realne przyczyny tej tragedii. W pewnym momencie książki autor odnosi się również do licznych teorii spiskowych, które rosły wokół tej sprawy jak grzyby po deszczu. Były osoby, które wierzyły, że Iwona żyje i ukrywa się z własnej woli. Inni twierdzili, że została porwana przez zorganizowaną grupę przestępczą i przewieziona za granicę. Każda taka teoria była dla rodziny kolejną nadzieją, ale też kolejnym źródłem bólu, bo większość z nich opierała się na plotkach i domysłach, a nie na faktach. W ostatnich latach powstało wiele nieoficjalnych grup śledczych, które analizowały sprawę na własną rękę, przekopując dokumenty, nagrania i świadectwa. Niektóre z tych grup wniosły cenne uwagi, ale inne wprowadzały jeszcze większy chaos. Autor podkreśla, że w polskim systemie prawnym i społecznym wciąż brakuje mechanizmów wsparcia rodzin osób zaginionych, które muszą same walczyć o prawdę. W zakończeniu książki Janusz Szostak pisze, że historia Iwony Wieczorek to nie tylko opowieść o zaginięciu młodej dziewczyny, ale też gorzki obraz polskiej rzeczywistości, pełnej niedomówień, obojętności i nieskuteczności instytucji. To także opowieść o bólu, który nigdy nie znika, o nadziei, która czasem jest jedyną siłą napędową, i o prawdzie, która mimo lat wciąż pozostaje nieuchwytna. Rodzina Iwony, mimo że oficjalnie nigdy nie ogłoszono jej śmierci, żyje w stanie zawieszenia, w świecie pełnym niewiadomych, podejrzeń i domysłów. Ten stan zawieszenia jest najcięższą karą, cięższą niż jakakolwiek brutalna prawda, bo odbiera możliwość żałoby i zamknięcia bolesnego rozdziału. Dla matki Iwony każdy dzień to nowe pytania, nowe wątpliwości i brak snu. Autor kończy książkę apelem do wszystkich, by nie zapominali o Iwonie i by jej historia była przestrogą, ale też motywacją do tego, by wspierać rodziny osób zaginionych, by nie odwracać wzroku od tragedii, które mogą wydarzyć się tuż obok nas. W ostatnich słowach zaznacza, że niezależnie od tego, jak długo będzie trwało milczenie, prawda o tamtej nocy kiedyś wyjdzie na jaw, bo każda tajemnica w końcu ma swój kres.